dwadzieścia cztery pytania. Rozmowa poranka.
Jacek Karnowski z nami w studiu, wiceminister funduszy i polityki regionalnej z Koalicji Obywatelskiej.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie, panie ministrze.
Dzień dobry.
Jak bardzo niepokojąca dla pana i dla Polski w ogóle jest zapowiedź administracji amerykańskiej o wstrzymaniu pomocy militarnej dla Ukrainy?
No niepokojąca, ale to budzi niedźwiedzia, jak zapowiedział pan premier Donald Tusk. Przypomnijmy to, co mówił pan premier, że Ukraina z Europą to jest dwa przecinek sześć miliona żołnierzy, Stany Zjednoczone to jest jeden przecinek trzy miliona, a Rosja jeden przecinek jeden miliona, czyli Unia Europejska ma dwa przecinek sześć do jednego, jeden miliona z Ukrainą, przewagę nad Rosją. Oczywiście to by wymaga pewnej jedności w Unii Europejskiej, nad tym pracują przywódcy. Powiedzmy też szczerze, że to wymaga przestawienia większości gospodarek unijnych, tak jak gospodarki Polski, jednak na produkcję zbrojeń, na e, wspieranie armii. No, no nie jest to, co byśmy marzyli, bo chcielibyśmy jednak budować zieloną Europę, Europę odporną, ale po to powstała Unia Europejska, żeby nie było wojen.
Mhm.
I tak trzeba to zdyskontować.
Czy jesteśmy w stanie wydawać jeszcze więcej na zbrojenia niż te dotychczasowe cztery przecinek siedem procent?
No, przede wszystkim powinniśmy więcej wydawać ze środków unijnych i tu prowadzi rozmowy nasze ministerstwo, żeby część pieniędzy z pożyczek chociażby z K P O móc przeznaczyć na środki związane z produkcją zbrojeń. To myślę, że także
Ale z produkcją, z uruchomieniem produkcji zbrojeń, czy z zakupem zbrojeń?
ja myślę, że raczej powinniśmy uruchamiać produkcję zbrojeń. To także, jak na przykład rozmawiałem z jednym z marszałków, on by chciał też móc wspierać firmy, które małe firmy czy średnie firmy, ale to w większości są duże firmy, które produkują zbrojenia po prostu na zakup nowych linii.
Mhm.
Tylko do tej pory mieliśmy taką sytuację, że Unia Europejska nie, nie, nie zgadzała się, żeby z funduszy zakupywać zbrojenia, żeby rozwijać firmy, które mają tak zwany ślad węglowy. No tutaj trudno sobie wyobrazić brak śladu węglowego.
<laughs> Że, żeby produkować amunicję czy sprzęt bez śladu węglowego, tak to prawda.
Że produkować amunicję, tak, ale musimy się przekierunkować jako Unia Europejska i są to olbrzymie fundusze, które powinny przede wszystkim umożliwić produkować zbrojenia, no szczególnie, że te produkty z Unii, z, przepraszam, ze Stanów Zjednoczonych zaraz mogą być obłożone cłem, no to trudno, żebyśmy się w tym kierunku obracali.
Do ceł zaraz jeszcze, do ceł zaraz jeszcze dojdziemy, ale to mają państwo w rządzie szacunki, ile moglibyśmy z tej części pożyczkowej z K P O uszczknąć na, na zbrojenia?
Około, mówi się około dwudziestu miliardów złotych, ale tak, ale to są, to są kwoty, o których do tej pory mówimy, dość duża kwota.
dwadzieścia miliardów złotych to duża kwota.
Natomiast o, oczywiście, no,
Złotych czy euro, bo jeszcze tego nie doprecyzowaliśmy.
<laughs> czy panie redaktorze, te negocjacje trwają, tak? I, i tutaj nie, nie rozstrzygajmy tego. My byśmy chcieli, ponieważ ta część pożyczkowa, chociaż cieszy się dużym powodzeniem, bo Samorządy korzystają dobrze z tej części pożyczkowej, przedsiębiorcy także.
Mhm.
No to było tak, też na takie strategiczne rzeczy, chociażby jak odnawialne źródła energii, jak budowa wiatraków, budowa portów serwisowych, budowa portów instalacyjnego w Gdańsku. Na to poszły pieniądze z K P O. I to jest też strategiczna rzecz dla nas, energetyka, uniezależnienie się od, od gazu i od ropy. Ale tutaj poczekajmy na te negocjacje. Myślę, że tak jak Unia Europejska przeznaczyła pieniądze na pomoc Ukrainie i to były olbrzymie pieniądze, właściwie budżetowo Ukraina trochę się utrzymuje dzięki tym pieniądzom. Czy chciała, chce przeznaczyć pieniądze na odbudowę Ukrainy? Tak tutaj myślę, że bardzo szybka ścieżka powinna być uruchomiona. Miejmy taką nadzieję na produkcję zbrojeń.
A czy widzi pan taką szansę, żeby Unia dodatkowo zapożyczyła się na poziomie unijnym właśnie, by się dozbroić? Nie tylko państwa członkowskie, ale także, by pomóc Ukrainie, bo wiele wskazuje na to, że zaraz to naprawdę Europa będzie musiała wypełnić te luki w systemie bezpieczeństwa, w systemie militariów Ukrainy, tę lukę, którą, która powstanie po wycofaniu pomocy amerykańskiej.
Oczywiście, że tak, ale powinna Unia Europejska robić to mądrze, może nie tak jak poprzedni rząd PiSu, który kupował na całym świecie, tylko to chociażby, co mówił Rafał Trzaskowski podczas spotkania w Rzeszowie, odbudować centralny okręg przemysłowy i raczej tę produkcję zbrojeń powinniśmy promować u nas w Polsce, a nie kupować.
Czy chociażby w Europie, prawda, żeby kupować od europejskich partnerów.
Tak, czy, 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 czy no pamiętamy kontrakt na Caracale, który zniszczył Macierewicz, tak, i, i jak gdyby odsłonił Polskę, jeżeli chodzi o helikoptery bojowe. Pamiętamy, że kupujemy już czołgi gdziekolwiek, ale może trzeba zrezygnować z Abramsów, może zastanowić się nad czołgami koreańskimi, chociaż to, to jest, wydaje się być bardziej stabilny partner w tej chwili globalny niż Trump.
Mhm. No tak, tylko że ten koreański partner jest połączony z tym trumpowskim partnerem, więc to też jest, jest mocniej skomplikowane.
Zobaczymy jak długo, bo to też nie wiadomo, prawda?
No tak, tak, no to tutaj...
Trump się chce pokłócić z całym światem, jest na najlepszej drodze.
Ale czy, bo w Unii Europejskiej są takie wątpliwości, żeby się już więcej nie zapożyczać, że niezależnie od okoliczności, żeby nie zaciągać więcej europejskiego długu, nawet na zbrojenia.
Są takie wątpliwości, bo każdy dług trzeba spłacać, o czym nie wiedział rząd Prawa i Sprawiedliwości, zadłużając się różnymi obligacjami na, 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 na rympał, jak to się mówi w Polsce, i mówił, że nie ma problemu, są pieniądze. One oczywiście są na rynku, ale jak wiemy, pamiętam, były coraz droższe i coraz wyższa była inflacja, mhm. jak pan Glapiński chciał puszczać nowe obligacje. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, jest dosyć dużo pieniędzy jeszcze z K P O, które można przetransferować na sprawę zbrojeń i najpierw o tym myśleć, potem o kolejnym zadłużaniu.
Jest pan w stanie nam podać jakąś perspektywę końca tych rozmów z Komisją Europejską?
W tej chwili, no jak wiem, jak wiem, jak wiemy, K P O to jest bardzo krótki termin, mamy dwa lata na wydanie jeszcze.
O, o zmianie celowości pieniędzy z K P O.
I tutaj no, no myślę, że to, to jest wiosna tego roku, kiedy trzeba porozumieć się odnośnie tych pieniędzy. Na razie mamy przestawienie pieniędzy także na kataklizm, który stał się w Polsce, na powódź.
Na, na powódź, tak. No tak, ale tutaj nie ma tej, tej, tej rywalizacji z zieloną energią, czy w ogóle z kwestiami ekologicznymi.
No trochę jest, bo panie redaktorze, jak się odbudowuje drogi, jak się odbudowuje mosty, to nie były to te pieniądze, na które w K P U miały być tylko pieniądze chociażby na bezpieczeństwo ruchu drogowego, a nie na budowę dróg.
A nie na drogi.
Zresztą Feniks czy programy regionalne też coraz mniej są nastawione na drogi, bardziej na koleje, bardziej na transport szynowy, na transport elektryczny niż na odbudowę dróg, a tutaj no powódź to jednak chociażby taka ostatnia dyskusja, w której brałem udział w piątek między komisją a województwem opolskim na temat możliwości przesunięcia pieniędzy ze środków na programy te miękkie, F S owskie, na odbudowę dróg. No, oczywiście też niechętnie komisja na to patrzy, ale ja mam nadzieję, że się na to zgodzi.
Panie ministrze, dzisiaj wchodzą w życie cła nałożone przez Donalda Trumpa na Kanadę i Meksyk. Donald Trump zapowiada także dwudziestopięcioprocentowe cła na Unię Europejską. Co by to oznaczało dla polskiej gospodarki?
No dla polskiej gospodarki niewiele. Paradoks jest, że najwięcej strat poniesie gospodarka słowacka i gospodarka węgierska.
Słowacka.
Dla nas to nie będzie wiele, ale ja myślę, że będzie taka sytuacja jak w Kanadzie, kiedy Kanadyjczycy flagują flagą Kanady swoje produkty. Są strasznie zdziwieni, bo przecież to są dwa najbardziej zaprzyjaźnione kraje i, i, i tam praktycznie nigdy nie było granicy. Trump zarządzał, zażądał, żeby uszczelnić tą granicę, żeby ta, no tak, żeby fen, fen, fentanyl jak gdyby nie był wprowadzany z, z Kanady do, do Stanów Zjednoczonych i rząd Kanady to zrobił.
Celną jakby, tak?
No ale widać było, że to był tylko powód, bo, bo więcej tej
Nie, no tak, no, jeśli chodzi o fentanyl, to Stany Zjednoczone nie radzą sobie z epidemią fentanylową, a nie, a nie, to nie jest wina Kanadyjczyków, jak w Stanach się fentanyl wykorzystuje.
z, z własną produkcją. A, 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 no, no tak, ale, ale wie pan, no można różnie, no i Kanadyjczycy oflagowali swoje produkty i raczej nie kupują produktów amerykańskich. Myślę, że no to jest w ogóle podejście antyekonomiczne. To, to, to jest podejście na, w kierunku drożyzny w Stanach Zjednoczonych. I ja myślę, że Unia Europejska, no cóż, poznamy, może będzie, będzie trzeba odejść od tej takiej polityki na kolanach wobec Stanów Zjednoczonych, którą proponuje Prawo i Sprawiedliwość, wyzywając naszych sojuszników, rozbijając Unię Europejską. Tutaj jest pewne niebezpieczeństwo oczywiście, jeżeli chodzi o Unię, rozbicie wewnętrzne, czy przez Orbana, czy przez takich panów Czarnków, Bud, których, których po prostu nie wiem, co im się stało, żeby...
Budy, tak? Od Waldemara Budy.
Buda, Waldemara Budy, tak.
A, okej, rozumiem, teraz zrozumiałem, tak.
No, no niestety opowiadanie, że, że to Unia Europejska jest winna tej, współwinna tej wojny, co powiedział kandydat PiSu, pan Nawrocki, czy, <clears throat> czy, czy właśnie wyzywanie od głupka.
Głupka.
No, ja nie wiem, jak można w ogóle powiedzieć na prezydenta sąsiedniego kraju, że jest głupkiem, ale, ale cóż, myślę, że, że po prostu PiS tą politykę wstawania z kolan rozumie tak, że, że trzeba na nie paść i, i jakieś pokłony bić.
To tak Przemysław Czarnek o Wołodymirze Zełenskim.
No mamy przykład, jak poważnie jest traktowany pan prezydent Andrzej Duda, który niestety był przyjęty w przedpokoju, tak praktycznie można powiedzieć, przez prezydenta Trumpa w dziesięć minut i takiej polityki należy stosować. No,
Ale Unia odpowie cłami, a my na cła amerykańskie?
jestem przekonany, że Unia odpowie cłami, jest przygotowana do tego. Powiedzmy też szczerze, że ta siła militarna wspólna Unii jest dużo większa niż siła militarna Stanów Zjednoczonych. Jesteśmy takie trochę jak dzieci, że wszystko co amerykańskie to dobre i, i, i myślę, że, że przestańmy tak myśleć. Musimy zacząć myśleć o, o, o tym, co jest produkowane w Polsce, ale co jest produkowane we Francji, w Niemczech, w Szwecji czy we Włoszech.
To dwa jeszcze pytania, panie ministrze, dwa wątki. Może nie dwa pytania, bo pytań może być więcej. Krajowa Administracja Skarbowa w ramach audytu złożyła sto trzynaście zawiadomień do prokuratury na ponad dziewięćdziesiąt dwa miliardy złotych. Chodzi o audyt wydatkowania środków publicznych za poprzednich rządów. Nowe zawiadomienia dotyczą między innymi braku nadzoru resortu klimatu nad dochodami z handlu emisjami C O dwa. Ja powtórzę, sto trzynaście zawiadomień na łączną kwotę ponad dziewięćdziesięciu dwóch miliardów złotych. Pana zaskakuje skala?
Nie, no nie, ja powiem szczerze, że zaskoczyła nas skala, kiedy zaczęliśmy przeglądać Fundusz Sprawiedliwości, wydatki telewizji Jacka Kurskiego, czy kiedy zaczęliśmy wyglądać wydatki rezerw strategicznych rządowych, ale to była taka wisienka na torcie. Okazuje się, że te grube pieniądze są jeszcze niżej. Też mamy wydatki w, w Czempionie tak zwanym, czyli u pana Obajtka na, na różne zęby, czy, czy, czy tam zabiegi kosmetyczne, czy Willa Plus ministra Czarnka.
Czy Willa Plus w ministerstwie?
No, się okazuje, że
Ja tylko przytoczę tutaj, że Krajowa Administracja Skarbowa stwierdziła wiele nieprawidłowości, w tym naruszenie zasad przyznawania i rozliczania dotacji i innej pomocy publicznej, wydatkowanie środków publicznych sprzeczne z ustalonym planem finansowym, działanie bez podstawy prawnej bądź tworzenie przepisów na określone potrzeby oraz niezabezpieczenie interesów Skarbu Państwa.
wie pan, to co udowodniła chociażby komisja, w której zasiadałem, Komisja do Spraw Wyborów Kopertowych, że wydawano pieniądze nie już bez trybu, tylko wydawano pieniądze wbrew opiniom prawnym, nie, na, nie nawet na gębę, wbrew opiniom prawnych swoich prawników, szefa prawników, Rady Ministrów.
Na gębę.
No, no to jest coś niebywałego. Także wydawano je wbrew, wbrew obowiązującemu prawu, bo wtedy ta ustawa, przypomnijmy, o wyborach nie była jeszcze podpisana. No niestety było, traktowano państwo jak prywatny folwark, którym można wydawać pieniądze głównie dla kolegów, czy na tworzenie imperium medialnego przez księdza od Salcesonu. No, włos staje na głowie i to wszystko trzeba rozliczyć. Myślę, że w końcu trzeba rozliczyć pana Ziobrę za Fundusz Sprawiedliwości, za Pegasusa, trzeba rozliczyć pana Morawieckiego za wydatki z, z Rządowej Rezerwy Strategicznej, czy pana Sasina za to, co działo się w Orlenie.
To ostatni wątek, bo dzisiaj Państwowa Komisja Wyborcza po raz kolejny będzie zajmowała się szeroko rozumianymi pieniędzmi dla Prawa i Sprawiedliwości i tą polityką epistolarną pomiędzy Ministerstwem Finansów, ministrem Andrzejem Domańskim, a Państwową Komisją Wyborczą. E, widzi pan jakieś rozwiązanie tego, tego węzła gordyjskiego?
Wie pan, każdy z nas, tak jak ja i moje ministerstwo, znaczy w którym zasiadam, chciałoby się zajmować trzystoma czterdziestoma miliardami z polityki spójności, a nie kilkoma milionami dla PiSu, ale z drugiej strony no, nie można odpuścić, jeżeli ktoś, ktoś kradnie pieniądze, to trzeba go złapać za rękę. I nie wiem, co jeszcze trzeba udowadniać członkom Państwowej Komisji Wyborczej, którzy zastanawiają się, części z nich, czy te pieniądze się należą PiSowi, czy nie. No nie, się nie należą, skoro zatrudniali fikcyjnie osoby w K P R M-ie, żeby robić wybory, skoro wy-, wydawali pieniądze bez żadnego trybu, to trudno, żeby PiS dostał te pieniądze. To jest zły sygnał dla obywateli, dlatego mówię, no, ja, ja, wie pan, no, odpowiadamy w naszym ministerstwie za sto pięćdziesiąt miliardów złotych, które wydają samorządy. I powiem szczerze, to może jeden wypadek taki mamy, że ktoś bez trybu wydał pieniądze, ale w takiej sytuacji na te sto pięćdziesiąt miliardów może to jest dwa miliony złotych, ale, ale, ale jak gdyby, no takiej sytuacji nie ma, takiej bezczelności, takiej bezkarności, jak wydawało pieniądze także PiS pieniędzy pa-, z spółek państwowych, z telewizji publicznej, z Urzędu Rady Ministrów na swoją kampanię, takiej sytuacji jeszcze świat nie widział.
Panie ministrze, pan był podsłuchiwany, inwigilowany systemem Pegasus. Wąsik z Kamińskim, ministrowie Wąsik z Kamińskim mają się stawić przed Komisją Śledczą do spraw Pegasusa. Stawią się?
Wie pan, jak się nie stawią, to będą doprowadzeni. Oczywiście pan prezydent Andrzej Duda pewnie ich przechowa na pewien czas w swoim e, pałacu, e, ale jestem przekonany, że nie będzie już pałacu Nawrockiego, żeby mógł go e, przechować. Jednak Rafał Trzaskowski prowadzi dynamiczną kampanię, ale to są złe osoby, tak jak pan Ziobro, który odpowiadał za zakup tego Pegasusa. I te osoby łamały, to był gwałt na demokracji. Pegasus bez trybu kupiony kupiony z pieniędzy dla ofiar przestępstw, założony przeciwnikom politycznym czy konkurentom politycznym w czasie kampanii wyborczej, tak jak panu Krzysztofowi Brejzie, czy mnie, wie pan, i także w, w prywatnych celach, to mogę też powiedzieć, bo tak śledztwo jest rozszerzone nie tylko o sprawy polityczne, ale prywatne cele.
To znaczy, że te materiały z pańskiego telefonu były wykorzystywane tak, także do...
Według te, tego, co czytam w rozszerzeniu śledztwa, tak, więcej nie mogę powiedzieć.
Rozumiem. Jacek Karnowski, wiceminister funduszy i polityki regionalnej, Koalicja Obywatelska, były prezydent Sopotu także. Serdecznie dziękuję. Dobrego dnia, panie ministrze.
Tak, dziękuję bardzo. Pozdrawiam Sopot, pozdrawiam panią prezydent.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.